Cześć, ja nazywam się Michał Pisarski i pracuję w Komputer Świecie, a ten zgrabny kolega nazywa się Samsung Galaxy S siedem Edge i już niedługo będzie pracował w dłoniach milionów użytkowników na całym świecie. Dostaliśmy nasz egzemplarz testowy jeszcze przed premierą, dlatego postanowiliśmy zapytać Was na Facebooku o to, czego chcielibyście się dowiedzieć na jego temat. Mieliście bardzo wiele pytań, a ja za chwilę postaram się odpowiedzieć wyczerpująco na najciekawsze z nich.
Jak zabezpieczono port ładowania, by spełniał normy I P sześćdziesiąt pięć, tak jak w S pięć klapką?
Bardzo często pytaliście o wodoszczelność. Jak to działa, czy w ogóle działa, czy moglibyśmy przetestować? Otóż tak, jedna z funkcji, za którą użytkownicy uwielbiali Samsunga Galaxy S pięć, powraca w udoskonalonej formie w nowym flagowcu. Dlaczego w udoskonalonej? Ano dlatego, że tym razem do uzyskania jej nie jest potrzebna zaślepka na port micro U S B. Co ciekawe, nie jest to zresztą pierwszy smartfon koreańskiego producenta, w którym zastosowano takie rozwiązanie. Już w dwa tysiące czternastym roku mógł się nim pochwalić Galaxy S pięć Mini. Ale dobrze, wróćmy do najnowszego dziecka Samsunga. S siedem w teorii wytrzyma pół godziny pod wodą na głębokości do półtora metra. Nie oznacza to rzecz jasna, że po przekroczeniu tej bariery telefon od razu magicznie się zepsuje, ale lepiej nie ryzykować. My umieściliśmy go na kilkanaście minut w szklance pełnej wody i myliśmy go pod kranem. Działa nadal idealnie. I jest czyściutki. I co najważniejsze, woda spływa po nim błyskawicznie. Bardzo szybko robi się znów suchy, a do tego ekran reaguje bezbłędnie na dotyk nawet wtedy, gdy są na nim kropelki wody. Tak więc w tym przypadku brawo Samsung.
Ile faktycznie wytrzymuje bateria? Czy jest duża różnica między S sześć a S siedem?
Miło mi poinformować, że jest wyraźnie lepiej niż w przypadku Galaxy S sześć. Akumulator o pojemności trzy tysiące sześćset miliamperogodzin robi swoje. Prywatnie na co dzień korzystam właśnie z Galaxy S sześć i bardzo lubię ten telefon, ale gdy wychodzę na cały dzień albo dokądś wyjeżdżam i zapominam o powerbanku, ogarnia mnie panika. Myślę, że w przypadku S siedem Edge nie miałbym już takich problemów. Testuję ten telefon dość intensywnie od tygodnia i jeszcze nie udało mi się go rozładować w jeden dzień, a korzystam z funkcji Always On Display. Co do wykorzystania energii, to kwadrans z bardziej wymagającymi grami zużywa trzy do czterech procent akumulatora. Tyle na razie. Dodam jeszcze, że pełne ładowanie akumulatora trwa półtorej godziny, a smartfon obsługuje też szybkie ładowanie indukcyjne, ale tej funkcji akurat nie mieliśmy okazji sprawdzić.
Ile rzeczywiście użytkownik będzie miał tej wewnętrznej pamięci do użytku?
W wersji z trzydziestoma dwoma gigabajtami wbudowanej pamięci dla użytkownika zostaje nieco poniżej dwudziestu pięciu gigabajtów, czyli te pliki systemowe zajmują całkiem sporo, ale na szczęście mamy przecież możliwość rozbudowania pamięci za pomocą kart microSD. Ja sam w moim Galaxy S sześć ciągle narzekam na brak pamięci, a tutaj już nie miałbym takiego problemu. I w ogóle przecież Samsung rok temu mówił, że pamięć zewnętrzna jest B, a tu tymczasem teraz w pudełku z Galaxy S siedem znajdziemy nawet specjalną przejściówkę, która pozwala nam na podłączenie do telefonu pendrive'a.
Mam dzikie wrażenie, że korzystanie z niego jest bardzo niewygodne przez te zakrzywione krawędzie.
Pamiętam ten problem z Galaxy S sześć Edge. Smartfon wyglądał rewelacyjnie, ale jego krawędzie były takie ostre i nieprzyjemne. W S siedem Edge natomiast plecki również są lekko obłe, co pozytywnie wpływa na ergonomię. Pisaliście, że zależy Wam na szczerych odpowiedziach z punktu widzenia użytkownika, więc powiem najprościej jak się da. Testowałem kiedyś S sześć Edge przez około dwa tygodnie i po prostu był dla mnie mniej wygodny niż zwykły S sześć. W S siedem Edge zagięty ekran w ogóle mi z kolei nie przeszkadza, a telefon prezentuje się szalenie efektownie, jak gdyby obraz wychodził z wyświetlacza. Do tego menu krawędziowe rozszerzono o nowe funkcje i teraz możemy naprawdę szybko włączyć sobie kciukiem ulubione aplikacje. Zresztą zwykły S siedem również jest wygodniejszy od zwykłego S sześć. Zdecydowanie ta bardziej opływowa tylna część obudowy robi robotę.
Włączcie coś wymagającego, na przykład G T A San Andreas i sprawdźcie, czy się grzeje.
Jak wiadomo, flagowiec, na którym nie da się usmażyć jajka albo odpalić od niego papierosa, to jakaś popierdółka, a nie flagowiec. Słuchajcie, w normalnych warunkach nie grzeje się zupełnie. Samsung zastosował autorski system chłodzenia, który spisuje się na medal. Wczoraj wieczorem specjalnie dla Was starałem się robić naprawdę dużo, by ten smartfon rozgrzać. Ale po prostu się nie dało. Długo grałem w Real Racing trzy i inne wymagające trójwymiarowe tytuły, a nawet dwa razy nagrywałem kilkunastominutowe wideo w cztery K. Nic. Telefon podczas wykonywania tych zadań był tylko minimalnie cieplejszy niż w czasie zwykłego leżakowania w kieszeni. Pamiętam, że często w Xperiach od Sony podczas nagrywania w Ultra H D pojawiał się komunikat o zbyt wysokiej temperaturze. Tutaj czegoś takiego absolutnie nie uświadczymy. Wpadliśmy jeszcze na pomysł, by pobrać aplikację o wdzięcznej nazwie Handwarmer, której zadaniem jest jak największe rozgrzanie procesora. Sprawdźmy, jak się spisuje. Podkreślę, że nasz redakcyjny S siedem Edge ma na pokładzie chip Samsunga Exynos osiem osiem dziewięć zero. Nie wiemy, czy tak samo dobrze jest w przypadku wersji ze Snapdragonem osiemset dwadzieścia.
Proszę o test reakcji Edge w kontakcie z krawężnikiem, zapewne pozytywnie się rozpadnie albo złamie.
Próbowaliście nas podpuszczać i błagaliście, byśmy rzucali tym telefonem, strzelali do niego, kładli go na tory przed przejeżdżającym pociągiem i tak dalej. Niestety, nic z tego. Mamy w tej chwili w redakcji dwa egzemplarze i oba musimy niedługo oddać, a nie chciałbym zobaczyć miny pracowników Samsunga, którzy ujrzeliby ten smartfon po paru bliskich, intymnych spotkaniach z podłogą. Boję się, że sam wtedy miałbym takie bliskie, intymne spotkanie z podłogą. Na YouTubie znajdziecie już jednak kilka filmów, na których ludzie wyżywają się na nowych flagowcach Samsunga. Jak wypadają? Cóż, działają bardzo długo, nawet po poważnych wypadkach. Trudno jest uszkodzić ekran, natomiast łatwo zbić szkło na tylnej stronie obudowy. Nikt nie jest doskonały.
Zmieniło się cokolwiek oprócz procesora, ramu i kilku cyferek? Czym i jak bardzo różni się od S sześć Edge?
Takich pytań było wiele, podobnie jak wiele jest różnic pomiędzy S siedem a S sześć. Mimo że na pierwszy rzut oka może wydawać się inaczej. Zmienił się komfort pracy, zmienił się system, zmienił się aparat, jest teraz slot na karty microSD, jest wodoszczelność. I wiecie co? Ten temat jest na tyle ciekawy, że przygotowaliśmy specjalne wideo, w którym porównujemy właśnie S siedem z S sześć.
Czy dalej jest tak plastikowy jak poprzednicy? Czy mając go w dłoni ma się poczucie dobrze wydanych pieniędzy?
Słuchajcie, to jest niesamowite, jak długą drogę przeszedł Samsung na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Galaxy S siedem w wersji Edge to moim zdaniem jeden z najładniejszych smartfonów na rynku, a jego wykonanie pozostawia bardzo niewiele do życzenia. Wygodny, estetyczny, luksusowy. Ale nie sprawdziłby się jako smartfon kryminalisty, bo błyskawicznie zbiera wszystkie odciski palców. Niestety wygląda to słabo, ale da się przeżyć.
Zawiesza się?
No tak, nie mogło zabraknąć tego pytania. Na ogół smartfon pracuje bardzo, bardzo szybko i płynnie. Gry, benchmarki, nagrywanie wideo w wysokiej rozdzielczości, tryb podzielonego ekranu – wszystko działa zwykle idealnie. Ale szczerze mówiąc, zdarzyły mi się dwie poważniejsze sytuacje, w których smartfon się zawiesił. Raz podczas testowania aplikacją P C Mark. Świecące przyciski funkcyjne, nagle wygaszony ekran, brak reakcji na cokolwiek. Przycisk Home, dotyk czy podłączenie do komputera. Musiałem wyłączyć telefon, przytrzymując Home i Volume Down. Druga sytuacja podczas gry w Real Racing trzy. Po prostu nagle się wyłączyła. Wcześniej działała perfekcyjnie, telefon nie był nagrzany i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, momentami widać, że oprogramowanie nie zostało jeszcze w pełni dopracowane. Mam jednak nadzieję, że Samsung szybko wypuści aktualizację, która naprawi tego typu problemy. Tym bardziej, że przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu S siedem jest szybki jak błyskawica.
Jak się sprawdza czytnik linii papilarnych?
Dobrze, działa na takiej samej zasadzie jak ten z Galaxy S sześć, czyli wystarczy położyć palec na przycisku Home, ale reaguje zauważalnie szybciej. Sprawdźmy, jaka jest różnica.
Jak aparat?
Dobrze, aparat, dzięki za troskę. Robi świetne zdjęcia i pokazuje dobitnie, że megapiksele to nie wszystko. Szczególnie popisuje się w słabych warunkach oświetleniowych, gdzie nie ma żadnych problemów z łapaniem ostrości, a zdjęcia są wyraźne i szczegółowe. No, ale w S siedem zastosowano najjaśniejszy obiektyw ze wszystkich smartfonów na rynku, więc nie ma się co dziwić. Rzecz jasna mamy dla Was też bardziej szczegółowy test aparatu w formie tekstowej.
Czy da się robić zdjęcia pod wodą?
Da się. Wystarczy zmienić odpowiednią opcję w ustawieniach aparatu tak, by wciskanie klawiszy głośności odpowiadało za fotografowanie bądź nagrywanie filmu. Wychodzą całkiem ładne.